Jo, siemanko, jestem Adacho i się bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak zwykle, znaczy nie jak zwykle, tylko to samo. Minecrafcik, drugi odcineczek. Ostatnio podbiliście aż dziesięć łapek w górę, dobiliście próg, normalnie, bez problemu nawet, się aż się zdziwiłem. Także co, przechodźmy do filmu. Lekka kraksa, słuchajcie. Taki problem był, ale wyszłem sobie na spokojnie z jaskini. W sensie lekka kraska, le, lekka kraksa, nie, nie, nie nagrało mi się, jak wychodziłem. W sensie... O! F, kurcze piszczel. Czekajcie, zjem sobie coś. <laughs> Ja nie wiem w ogóle, czy tak się dograło, czy coś. Kurde. Aha, ja buduję te... Jeden strażnik tutaj. Ty, no jak w Assassinie. W sumie nie grałem. Dobra, po tych drzewach myślę, że coś trzeba pokminić. Co jest do jakiegoś innego biomu? O! Problem, chłopak, chłopaki, no. O kurde. O! O! O ile ryb. Ej, czy on płynie za mną? To są te... Ugluki! Coś mi bie... Aha. Ugluki, znaczy no te. Mam desek. Dobra. Na bezpieczny ląd. Dobra. Proszę, poszło. Szybko! Dobra. A, a! Gdzie tu jest speed? A, kontrol. <laughs> Nie no. O, w, w dupę. O, dobra, posłuchajcie, trzcinę sobie weźmiemy. Są jakieś potwory? A widzę, że tam miedź wszędzie jest. Nie wiem, czy ona jest jakoś bardzo potrzebna.
Dobra, weźmiemy sobie trzcinę. I lecimy dalej. Może w tej jaskini sobie przeczekamy? No to ja sobie przeczekam, jak będzie słabo. Kurde mol, gdybym miał co jakikolwiek armor, to byśmy mogli coś... O! Chyba się jasno robi. Ej, zarąbiście to wygląda. Ale czekajcie, czy to jest koniec? Czy muszę tu wysiadać? Aha, tam już wody nie ma. To jest cave chyba kolejny. Czy to jest żelazo? Nie wiem, czy mam takie rudy. Czy to jest tak normalnie, czy... Czy co? Możecie mi też powiedzieć, bo to nie, nie czaję kompletnie w ogóle. Czy to są takie normalnie rudy, czy... Kurde... Nie wiem. Piszcie w komentarzach, jak chcecie. Dobra, bo mam tyle tego. To, to po co mi to? A, patrzcie. Ja myślałem, że wybuchł coś. Patrzcie. Patrzcie, like you. Jest tam woda. A jest! Była od samego początku. Ja nie widzę, dobra, jednak ślepy jestem. To jest żelazo? Powiedzcie mi. Tak. Dobra, jesteśmy w niebie. Byliśmy w niebie. O! Jeszcze dwa. Dobrze. Dobrze! Jesteśmy znowu w niebie. Dobra, słuchajcie, wezmę sobie jeszcze żelaza. Wnerwiamy ten deszcz. Dobra, ej, co jest? I to trzeba przepalać? Ej, nie wiem, nie mam pojęcia, bo to... Serio tak tekstury wyglądają, czy ja mam jakiegoś teksturpaka, bo nie wiem. Ej, nie wiem, co się stało z tą grą, ale zarąbiście to teraz wszystko wygląda. No spójrzcie, mam marchewkę, no i koks. Znaczy, koksu nie ma, ale... Jest kozacko. Ej, to mocniej bije! Słyszysz taki pierd? Dobre, dobre to jest, ej. Dobra, słuchajcie, czekajcie, bo muszę sobie po prostu mały skrawek ziemi. Kurde, ty no. Wylecę tym?
Dobra, przynajmniej tyle. Gdzie tu jest jakieś drzewo? Dobra, polecę sobie po drewno. O. I wracam. Dobra, słuchajcie, wróciłem z połowów. Połowów drewna. No, tyle uzbierało mi się. Uzbierałem sobie po prostu. Teraz yy, nadupcamy piecyk, żelazko i może jakąś zbrojkę. Bo to, ej, nie wiem, to jest na trudnym, nie? To daje chyba, dodaje damage'a czy coś takiego, że mogą cię zabić te frajery. Czekajcie jeszcze, crafting table. Zadupimy sobie tutaj gdzieś. Skrzyneczki na razie nie potrzebujemy, ale jedzonko by się nam przydało. Chociaż... Chociaż... Czekajcie, sobie zrobię jeszcze jeden piecyk. Chociaż... Nie, no dobra, no. Um, kill off, tak. Kill off. Nie, zostawię sobie trochę, nie wiem na co, ale... Yy, warto oszczędzać, widzowie, pamiętajcie. Jeżeli macie jakieś tam drobniaki, oszczędźcie sobie, nie kupujcie e, żadnych e, alkoholi, tak. Bo to się nie opłaca i nie warto tego zużywać. Zażywać. No żartuję. Żartuję, żartuję. Chociaż jak jesteście mali, to wiecie. Soczek, Kubuś, Frugo. Tak. Już po problemie. Żartuję, żartuję. I, i żula. <laughs> Ruda żelazo znaczy się. Ja nie wiem, czasami mam takie po prostu odklejki, że żula. Kurde ty no. Nie, bruk się przyda na podbudowę, bo to Minecraftowy jest dobry. Nie, ja to powiedziałem. Dobra, może ee, zbrojkę na początek klatę bym zadupił. Nie wiem, na ile mi starczy. Dobra. Tak, żeby szybko nie paść, bo to jest najważniejsze, żeby szybko nie paść, bo jak padnę teraz, to jest taka troszeczkę lipa, ale... No tak. Ej, dobra, teraz to jest ten jakiś kozak. A, miecza bym musiał jeszcze zrobić. Dobra, zapamiętam jakoś, gdzie było, nie? Jak coś to jakoś się uda. Czekajcie, teraz najważniejsze to yy, rudy. Ej, co jest? Co jest? Ten frajer obija tak. Co jest? Jak to ten się biło? Skakało i biło, nie? Czemu nie działa?
Kurde, nienawidzę szkieletów. A tu jest, dobra. Może żelazne sobie zostawimy na jakieś inne. A, unik, niczym... E, nie wiem. Miałem mówić Jackie Chan, ale... To jest chyba... A to jest... Dobra, no, mogło być. Ej, co jest? Ej! Padnę. O! W, w kurzą paszczurę. O, ale mi serce bije, byśmy stracili to. O. Dobra, to już nie może wejść, nie? Nade mną są chyba. No. Dobra, załatwimy ich, mi się wydaje, że w yy, kolejnym odcineczku. Także ja się z wami żegnam. Łapeczka, subik, komentarz. Jakiś, nie wiem, byle jaki, bebe kreatywny. Także, jeżeli chcecie więcej odcinków yy, takiego Minecrafta na przykład, to łapa w górę. No i po prostu zobaczymy, ile tam będzie, no to zrobimy, nie? Czekajcie, tylko kurczaka se dojem. No ale to już można po. Ja się z wami żegnam. Cześć.
Yeah, I got what grand on my dummy up buckle. Who quarter million my go yard though. I went the game, so you still got a show. Born with the drip and just learn how to hustle. Look at your bitch through these D L by four. Cause I get me some head, she been that shit over.